Ewangelia Judasza to apokryficzny tekst gnostycki, który różni się od tradycyjnych Ewangelii kanonicznych, zarówno pod względem formy, jak i treści. Zamiast narracji, jak to ma miejsce w czterech Ewangeliach kanonicznych, Ewangelia Judasza ma formę dialogu między apostołem Judaszem Iskariotą a Jezusem Chrystusem. W tekście tym Judasz ukazywany jest w zupełnie innym świetle niż w tradycyjnej teologii chrześcijańskiej, gdzie to jest oczywiście opisywany jako zdrajca. Ale o szczegółach tej Ewangelii nieco później, teraz przejdźmy do tego, jak w ogóle ona została odkryta, skąd się pojawiła. Manuskrypt zawierający fragmenty Ewangelii Judasza został odkryty w 1978 roku w Egipcie, ale jego pełne opublikowanie miało miejsce dopiero w 2006 roku. Tekst pochodzi z III lub IV wieku i jest napisany w języku koptyjskim. Nie jest jednak napisany przez samego Judasza, natomiast autorstwo tego tekstu jest nieznane. Ewangelia ta jest jednym z wielu współczesnych tekstów gnostyckich, które nie weszły do kanonu Nowego Testamentu, ponieważ zostały właśnie uznane przez Kościół jako heretyckie. Jak jest naprawdę? Dzisiaj postaramy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Badania z wykorzystaniem izotopu węgla wskazują, że materiał, na którym spisano Ewangelię Judasza, pochodzi właśnie z III wieku lub pierwszej połowy IV wieku. Co wskazuje nam, że mógł ten tekst zostać napisany w okresie mniej więcej między 130 a 170 rokiem. Najważniejsze odniesienie do tej Ewangelii pojawia się w dziele tak zwanym Przeciwko herezjom autorstwa Ireneusza, biskupa Lyonu, które datowane jest na około 180 rok. Ireneusz krytycznie odnosił się do Ewangelii, uznając ją już wtedy za heretycką. Kolejne wzmianki o Ewangelii zawierał Epifaniusz z Salaminy w swoim dziele Panarion i on również określał ją jako tekst heretycki. Na podstawie stylu i teologicznych przekonań Ewangelii Judasza badacze podkreślają, że jej autorami mogli być Kainici lub Sejtianie, którzy byli odłamem wczesnego gnostycyzmu, no i oferowali takie alternatywne rozumienie postaci Judasza i jego roli w boskim planie zbawienia. W nawiązaniu do tego, co przed chwilą powiedziałam, musimy sobie na początku wyjaśnić, czym w ogóle jest ten gnostycyzm. Jest to takie zbiorcze określenie dla różnych nurtów, zarówno religijnych, jak i filozoficznych, które pojawiły się w pierwszych wiekach naszej ery, szczególnie w okresie wczesnego chrześcijaństwa.
Gnostycyzm opiera się na wierzeniach, że zbawienie i prawdziwa wiedza, czyli gnosis, mogą być osiągnięte tylko przez odkrycie ukrytej, takiej duchowej prawdy o wszechświecie i Bogu, która, uwaga, jest dostępna tylko dla nielicznych, którzy są obdarzeni specjalnym wglądem. W przeciwieństwie do ortodoksyjnego chrześcijaństwa, które uznaje objawienia Boże zawarte w Biblii, gnostycyzm często traktował rzeczywistość materialną jako zło, natomiast duchową doskonałość jako związaną z ucieczką od świata fizycznego. Gnostycyzm nie był jednolitą religią, ale właśnie zbiorem różnych systemów myślowych, które rozwijały się w tych samych i w różnych czasach w różnych regionach. W ramach gnostycyzmu istniały również liczne sekty, które różniły się w interpretacji biblijnych tekstów i tradycji religijnych, ale łączyło je wszystkie to przekonanie o istnieniu tajemnej wiedzy, która miała prowadzić do zbawienia. Gnostycy często wykorzystywali symbole, alegorie, mistyczne nauki, aby wyjaśnić swoje nauki o stworzeniu świata, Bogu, Jezusie, ale też o roli człowieka w procesie zbawienia. Jednym z głównych elementów gnostycyzmu była koncepcja dualizmu, czyli właśnie rozdziału między światem materialnym a duchowym. Gnostycy wierzyli, że świat materialny został stworzony przez niższą, fałszywą istotę, która często była utożsamiana z demiurgiem. Natomiast prawdziwy, najwyższy Bóg jest transcendentny i nie ma nic wspólnego z materialnym światem. Z tego powodu gnostycy często odrzucali konwencjonalne normy religijne, w tym choćby pojęcie stworzenia świata przez Boga, jak przedstawia to właśnie chrześcijaństwo. Odrzucali oni też nauki o zbawieniu, które nie opierały się na specjalnej duchowej wiedzy. Gnostycyzm odegrał ważną rolę w historii religii, zwłaszcza w kontekście początków chrześcijaństwa, ponieważ on wtedy już stanowił konkurencyjną formę myślenia sprzeczną z naukami Kościoła katolickiego. I teraz dlaczego gnostykom zależało na uwypukleniu roli Judasza w całym procesie zbawienia i odkupienia grzechów? Zainteresowanie postacią Judasza w kręgach gnostyckich wynikało z fundamentalnych różnic w sposobie postrzegania zła i jego źródeł w świecie. W tradycyjnym chrześcijaństwie zło jest uważane za wynik nadużycia wolnej woli człowieka i zaburza ono pierwotny porządek stworzenia. Grzech i cierpienie pojawiają się w świecie jako skutek wolnych decyzji ludzi. I są to decyzje oddzielone od Boga. W gnostycyzmie natomiast zło ma korzenie w samym stworzeniu, a raczej w tym, jak powstał świat.
Gnostycy wierzyli, że świat został stworzony przez właśnie wspomnianą już niższą, fałszywą istotę, czyli demiurga, który z natury wprowadził chaos i nieporządek. Z tej perspektywy akty, które tradycyjnie były oceniane jako grzeszne, zyskują w ich oczach nową interpretację i stają się po prostu częścią wyższego planu. Postacie biblijne, które w tradycji chrześcijańskiej uważane były za grzeszne, w gnostycyzmie mogą być rozumiane jako ofiary tego porządku świata. Kain, który zabił swojego brata Abla, czy Ezaw, który sprzedał swoje prawo pierworództwa, stają się symbolem buntu przeciwko nieuporządkowanemu światu, który stworzył właśnie Demiurg. W gnostyckiej interpretacji ich czyny mogą być postrzegane jako próba wyzwolenia się spod wpływu fałszywego Boga, który to trzyma całą ludzkość w niewiedzy. Judasz jako apostoł, który zdradził Jezusa, jest naturalnym elementem tej wizji. Gnostycy, którzy wierzyli, że Bóg oczekuje zła i chaosu na świecie, postrzegali Judasza jako postać, która odegrała jedną z głównych ról w realizacji boskiego planu. Jego zdrada, zamiast być aktem zła, stała się środkiem do osiągnięcia wyższego celu, wyzwolenia Jezusa z ciała i umożliwienia spełnienia właśnie misji zbawienia, która od dawna już była zapisana. Judasz w ujęciu gnostyckim był osobą, która rozumiała tę tajemnicę i wypełniała wolę wyższego bytu, wyłamując się właśnie z konwencjonalnych moralnych ocen. Dlatego też stał się bohaterem tej alternatywnej wizji duchowego porządku świata. Okej, teraz przypomnijmy sobie na szybko, kim był i co zrobił Judasz w Ewangeliach tworzących Nowy Testament. Historia Judasza Iskarioty w Nowym Testamencie jest centralnym elementem opowieści o zdradzie Jezusa i jego ukrzyżowaniu. Judasz był jednym z 12 apostołów wybranych przez Jezusa, aby towarzyszyć mu w jego misji głoszenia Królestwa Bożego. W Biblii, właśnie w Ewangeliach, Judasz jest przedstawiany jako postać tragiczna, która ostatecznie zdradziła swojego mistrza. W Ewangeliach synoptycznych, czyli Mateusza, Marka, Łukasza, Judasz pojawia się jako jeden z apostołów, ale wkrótce po rozpoczęciu publicznej działalności Jezusa jego postawa zaczyna się diametralnie zmieniać. Judasz, zaintrygowany naukami Jezusa, staje się również zawiedziony jego sposobem działania, a zwłaszcza tym, że Jezus nie spełnia oczekiwań Żydów co do Mesjasza, czyli wybawiciela, który miał uwolnić Izrael od rzymskiej okupacji. Judasz zaczyna szukać sposobu, by uzyskać korzyści ze swojej znajomości z Jezusem. Według Ewangelii Mateusza Judasz, zdeterminowany, by przejść na stronę tych, którzy sprzeciwili się Jezusowi, postanowił zdradzić go za 30 srebrników, czyli cenę, jaką oferowali arcykapłani za wydanie Jezusa w ich ręce. Zgodził się na to, obiecując wskazać Jezusa, gdy ten będzie samotny, żeby po prostu było go łatwiej aresztować bez obawy o jakieś zamieszki w tłumie.
No i Judasz właśnie zgodził się na to, przystał na to i miało się to stać początkiem jego zdrady. Judasz pełnił również swoją rolę zdrady podczas ostatniej wieczerzy, gdzie Jezus, wiedząc, że jeden z jego uczniów go zdradzi, zapowiedział, że będzie to właśnie Judasz. Judasz, mimo tego, że od razu nie zaprzeczył tej zbrodni, nie ujawnia swojej roli przed resztą apostołów. Po tej wieczerzy prowadzi strażników świątynnych do ogrodu Getsemani, gdzie Jezus się modlił. I tam go właśnie pocałował, co było umownym znakiem zdrady i wskazania, że to jest ten Jezus, którego macie pojmać. Tak? Co pocałunek wydawał się gestem miłości, ale symbolicznie stał się wyrazem zdrady. Po aresztowaniu Jezusa Judasz poczuł wyrzuty sumienia i próbował oddać pieniądze, które otrzymał za jego zdradzenie arcykapłanom. W Ewangelii Mateusza opisano, jak Judasz zdruzgotanym swoim czynem wyrzucił srebrniki do świątyni i poszedł zakończyć swój żywot, jakby nie mógł po prostu znieść ciężaru swojej zdrady. I możemy sobie teraz postawić pytanie, dlaczego Judasz zdradził Jezusa według Nowego Testamentu? I ewangeliści tutaj zgodnie wskazują na motyw chciwości jako główny powód, dla którego właśnie Judasz zdecydował się zdradzić Jezusa. Według Ewangelii Marka i Mateusza Judasz udał się do arcykapłanów, proponując im wydanie Jezusa, po tym jak był świadkiem namaszczenia Jezusa drogocennymi perfumami w Betanii. Judasz nie mógł się pogodzić z tym, że tak cenny produkt został zmarnowany na czynność, którą uważał za bezsensowną, i to, co miało być zyskiem ze sprzedaży perfum, wydało mu się lepszym rozwiązaniem niż hołdowanie duchowym wartościom, które Jezus reprezentował. W Ewangelii Jana dowiadujemy się, że Judasz był skarbnikiem grupy apostołów, a więc miał też dostęp do wspólnych funduszy. Jego rola w tej funkcji pozwalała mu na przywłaszczenie sobie części pieniędzy, co wskazuje też na jego chciwość i brak moralności w tym zakresie. To pragnienie właśnie pieniędzy i korzyści materialnych, jak również niemożność dostosowania się do nauk Jezusa o ubóstwie i ofiarności przecież, stały się również bardzo ważne w decyzji o zdradzie. Srebrniki, które Judasz otrzymał za wydanie Jezusa, miały symboliczne znaczenie. Była to kwota, która w Starym Testamencie była używana do opisania zdrady i zdrady zysku, szczególnie związanej z postaciami takimi jak Józef, sprzedany przez swoich braci do Egiptu, czy żona Samsona, która zdradziła tajemnicę jego mocy. W Ewangelii Łukasza i Jana pojawiają się dodatkowe wskazówki, które podkreślają, że Judasz mógł być opętany przez szatana. W scenie z ostatniej wieczerzy Jezus, wskazując na Judasza, mówi, że ten, komu poda kawałek chleba, go zdradzi. Po zjedzeniu chleba przez Judasza Ewangelia Jana opisuje, jak wszedł w niego szatan.
To jest takie dodatkowe wyjaśnienie, które wskazuje, że zdrada mogła być nie tylko efektem właśnie osobistych wyborów i grzechów Judasza, ale również mogła być wynikiem nadprzyrodzonego działania, które miało doprowadzić właśnie do wypełnienia się boskiego planu. Zdrada Judasza w znanych nam i akceptowanych przez Kościół Ewangeliach traktowana jest zarówno jako czyn ludzki, jak i akt, w którym widać działanie sił zła. Judasz, mimo że miał możliwość wyboru, postanowił zdradzić Jezusa, czego konsekwencją były później jego wyrzuty sumienia i tragiczny koniec. Ale przejdźmy już do clou całego programu, czyli o czym mówi nam Ewangelia Judasza. W odróżnieniu od tradycyjnych Ewangelii, które akceptujemy i które przedstawiają Judasza jako zdrajcę, w Ewangelii Judasza jest on ukazany w pozytywnym świetle. Zgodnie z tym tekstem Judasz nie zdradził Jezusa z powodu chciwości, zła czy opętania przez złego, ale dlatego, że Jezus mu to nakazał. W gnostyckiej wizji Judasza jego czyn jest częścią boskiego planu, który ma na celu umożliwienie Jezusowi realizacji jego misji zbawienia. Judasz zostaje przedstawiony jako jedyny apostoł, który prawdziwie rozumie nauki Jezusa i pełni właśnie posłuszną rolę w wypełnieniu jego duchowego zadania. Tak jak już wspominałam wcześniej, Ewangelia Judasza nie jest napisana w tradycyjnej formie narracji, ale w formie dialogu pomiędzy Jezusem a właśnie Judaszem. Jezus ujawnia Judaszowi tajemnicę o świecie duchowym i materialnym, przedstawiając świat jako stworzony przez niższą fałszywą istotę, czyli właśnie demiurga, który uwięził duszę w ciałach. Judasz jest przedstawiany jako ktoś, kto ma wyjątkową wiedzę, która prowadzi go do zrozumienia duchowej rzeczywistości. W Ewangelii Judasza gnostycka wizja świata i zbawienia jest absolutnie odmienna w porównaniu z naszym tradycyjnym nauczaniem chrześcijańskim. Apostołowie poza Judaszem nie zostali obdarzeni tam przez Jezusa gnozą, czyli głęboką wiedzą duchowną, która pozwala zrozumieć prawdziwą naturę Boga i świata. W tej perspektywie apostołowie nadal służyli demiurgowi, czyli niższemu, fałszywemu Bogu, który rządzi światem materialnym. To wyjaśnia, dlaczego Jezus śmieje się, gdy apostołowie odprawiają modlitwę dziękczynną nad chlebem. Ich modlitwa jest symbolem ich ignorancji, ponieważ wciąż pozostają powiązani do materialnej rzeczywistości, a nie do prawdziwego Boga Ducha. Judasz, w odróżnieniu od pozostałych apostołów, jest tym, który nie boi się spojrzeć w prawdę, stanąć z prawdą To on jako jedyny jest właśnie gotów na duchowe wtajemniczenie, w którym Jezus objawia mu głęboką gnozę. Judasz zostaje wybrany do poznania tajemnic wszechświata, w tym procesu stworzenia świata. W Ewangelii Judasza pojawia się gnostycka kosmologia, w której niewidzialny duch powołuje swojego syna samoistnego, który w dalszym procesie stworzenia powołuje byty oświecone, które panują nad światłami. Z czasem stworzono świat materialny, który jest pełen chaosu, cierpienia, nieszczęść, a za ten świat mają odpowiadać zbuntowani aniołowie. W tym świecie człowiek, który pierwotnie był duchowy i doskonały, został uwięziony w ciele. Chrystus przyszedł na ziemię, by objawić prawdę i wyzwolić właśnie ludzi, ale nie z więzów grzechu, a z więzów materii. W Ewangelii Judasza jego śmierć na krzyżu nie jest jedynie aktem ofiary, ale symbolem wyzwalenia właśnie z więzów fizycznego świata. Judasz, jak wiemy, w Ewangelii Judasza odgrywa główną rolę, to on zgodnie z wolą Jezusa ma poświęcić ciało, które ukrywa prawdziwego Chrystusa. Koniec Ewangelii, w odróżnieniu od tradycyjnych opowieści o śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa, kończy się zupełnie czymś innym, ponieważ kończy się swoistym przemienieniem Judasza, który przechodzi do wyższej, świetlistej rzeczywistości. To wniebowstąpienie charakterystyczne właśnie dla gnostyckiej duchowości oznacza zjednoczenie się Judasza z boską duchową sferą, która wykracza poza śmierć materialnego ciała. No, Judasz nie jest postrzegany, tak jak już mówiłam, w Ewangelii Judasza jako zdrajca, ale właśnie jako osoba, której działania były niezbędne, by dopełniła się Boża wola. Bez jego zdrady i roli, jaką odegrał w procesie męki Jezusa, nie mogłoby dojść do realizacji planu zbawienia. Jednak badacze tacy jak April DeConick czy Birger Pearson interpretują tekst w inny sposób. Ich zdaniem w Ewangelii Judasza tytuł Trzynasty Duch powinien zostać raczej zrozumiany jako trzynasty demon, co nadaje całkiem inny ton tej postaci. W ich odczytaniu Judasz, choć pełni rolę niezbędną, zostaje zapowiedziany przez Jezusa jako ktoś, kto nie wejdzie do Królestwa Bożego i skończy gorzej niż pozostali apostołowie. DeConick i Pearson właśnie uważają, że Ewangelia Judasza jest gnostycką satyrą, w której ośmiesza się nie tylko Judasza, ale i wszystkich apostołów, z uwagi na to w ogóle, co tam jest napisane i że jest to abstrakcyjne w porównaniu do pozostałych Ewangelii. No, z tej perspektywy dzieło to ma na celu ukazanie wątpliwej moralności i zdolności apostołów do zrozumienia prawdziwego przesłania Jezusa i ta Ewangelia Judasza pokazuje nam, że tak naprawdę tylko sam Judasz spośród wszystkich apostołów był tym najlepszym wybranym do wyższego planu, natomiast pozostali mieli służyć nie właśnie Jezusowi, a temu niższemu, złemu Bogu.
I teraz przejdźmy sobie do bardzo ważnego pytania, które budzi wiele kontrowersji i które prowadzi do takich licznych sporów na temat Ewangelii Judasza. Czy prawdą jest, że Kościół chce ukrywać takie teksty jak Ewangelia Judasza i nie chce pozwolić do ich rozpowszechnienia, do tego, aby ludzie je czytali? I tutaj moim zdaniem jest to zdanie subiektywne, ale odpowiedź jest bardzo prosta. Absolutnie nie. Sprawdzałam przed chwilą i słuchajcie, można odwiedzić sobie różne księgarnie katolickie, zarówno stacjonarnie, jak i online, gdzie w ogóle bez trudu znajdziemy egzemplarze Ewangelii gnostyckich, nie tylko Ewangelię Judasza, i jeszcze opatrzone komentarzem. Tak, dla chrześcijan te teksty nie stanowią autentycznego źródła wiary, ale Kościół katolicki ani się nie stara ich ukrywać, ani się nie stara ich cenzurować. Zamiast tego te Ewangelie są traktowane jako właśnie element bardziej historyczny, który odzwierciedla różnorodność wczesnych nurtów religijnych, jakie pojawiły się wokół chrześcijaństwa. Nie mają one statusu kanonicznego i mieć nie będą i są odrzucane w kontekście naukowym i doktrynalnym, ale nikt nie zakazuje zapoznania się z nimi i po prostu wyrobienia sobie swojego własnego zdania. W licznych artykułach i programach telewizyjnych dotyczących Ewangelii Judasza pojawia się twierdzenie, że właśnie Kościół odrzucił tę Ewangelię podobnie jak wiele innych tekstów z czasów starożytnych, bez żadnego uzasadnienia, wybierając na podstawie własnych preferencji i nie próbując liczyć się z prawdą. No i to tak sugeruje, że decyzja o uznaniu jedynie czterech Ewangelii za autentyczne była wyrazem doktryny Kościoła, ale mogła wyglądać inaczej. Część autorów twierdzi, że Kościół obawiał się Ewangelii Judasza, a posiadanie tego tekstu mogło grozić karą śmierci i że Watykan ukrywa inne, nieakceptowane Ewangelie. Natomiast takie twierdzenia świadczą o całkowitej nieznajomości kwestii apokryfów starożytnych sekt czy procesów formowania się kanonu Pisma Świętego, ale myślę, że też o złej woli one świadczą. Kościół uznaje tylko cztery Ewangelie jako natchnione i prawdziwe. Dlaczego? Jest to oparte na tradycji sięgającej czasów apostolskich, a dokumenty, na których opiera się wybór, pochodzą z początków II wieku. Cztery Ewangelie nie zostały wybrane spośród wielu, one istniały po prostu od początku i były, co najważniejsze, spisane przez samych ewangelistów. Podczas gdy wszystkie te pozostałe teksty, w tym również Ewangelia Judasza, pojawiły się znacznie później i były pisane przez osoby nieznane A przede wszystkim i co najważniejsze w tej kwestii, przez osoby nie będące świadkami życia Jezusa. Jest to jedyne prawdziwe i myślę, że najlepsze wytłumaczenie, dlaczego ten kanon Ewangelii pozostaje cały czas niezmienny w takiej formie, jaką my znamy w Nowym Testamencie i dlaczego takie teksty jak Ewangelia Judasza są traktowane właśnie ze względów historycznych, ale po prostu nie mają one podłoża w prawdzie. Zostały spisane kilkadziesiąt, a nawet kilkaset lat po Chrystusie przez osoby, które nie były uczniami Chrystusa, ale też nie miały w ogóle jakby nic wspólnego. Część tych tekstów wiemy, skąd pochodzi, z jakiego okresu i kto je napisał i nie były to osoby, które były właśnie świadkami życia Jezusa. Pozostała część tekstów to są tak naprawdę teksty, które mogły zostać zupełnie wymyślone, wyssane z palca. I myślę w ogóle, tak, to już jest taka moja też subiektywna opinia, że bardzo dobrze, że Kościół podchodzi do tego z takim wyrazem właśnie sceptycyzmu, ale przy tym, że nie zakazuje ich czytać, analizować. Ja myślę, że w ogóle polecam przejrzeć sobie Ewangelię Judasza i przeczytać, przeanalizować samemu. Myślę, że to jest fajne właśnie takie doświadczenie historyczne, teologiczne raczej nie, ponieważ nie ma to zbyt wiele wspólnego z postacią Judasza, jaką znamy i w jaką wierzymy, wynikającą z Nowego Testamentu. Mam nadzieję, że wyczerpałam ten temat. Dziękuję za wysłuchanie materiału i zapraszam oczywiście do kolejnych. Do usłyszenia.